Chłopaki, pieniądze na koncie już są. Nie wiem, czy warto siedzieć w tym wojsku. Nie dość, że rozłąka z rodziną, to jeszcze marne 5000 dają. A to mi nawet do końca miesiąca nie wystarcza. Chłopaki, żołd dają, można się ustawić w kolejce do pobrania. 120 zł. Muszę sobie zostawić na bilet do domu, tam i z powrotem. Dobrze, że nie palę papierosów. To przynajmniej zostanie mi trochę pieniędzy na czekoladę po obiedzie. Dziewczyny w wojsku to jakieś nieporozumienie jest. Jedną boli głowa, druga ma okres, trzecia znowu karmi dziecko i nie może iść na służby. W wojsku powinni sami faceci pracować. Szkoda, że dziewczyny nie służą u nas w wojsku, ale by się działo, ale byłaby zabawa. No, już dawno nie widziałem dziewczyny. Co, swojej? Nie, jakiejkolwiek. Już 3 miesiące siedzę w tym syfie i nie mogę wyjść. Ty, synek, jak tam u ciebie w tym wojsku jest? A, tu już przewalone jest. Krzyczą na mnie, każą ćwiczyć, trenować. No, jak nie poligon, to taktyka, jak nie taktyka, to znowu zajęcia na strzelnicy. Później jakieś rejony, kibel trzeba sprzątać. No jest źle, jest źle, ale wytrzymuję, wytrzymuję. Ty, synek, jak tam u ciebie w tym wojsku jest? Jak jest w wojsku? Wlazł sztuk raz z cyfrą 500 z pytaniem o spanie. Panie koniu, szeregowy Kukulski pierdoluje się na rozkaz. Która to godzina? Pewnie koło drugiej. Ja znowu nie pośpię. A jutro się zaczyna służba.